Czy o Bośniaku mogę to powiedzieć? Co mogę o Bośniaku powiedzieć? Bośniak de facto nigdy raperem nie był. Bośniak trochę jak Muflon, wiesz? Tylko Muflon, jakby, jakby to powiedzieć, o. Bośniak to był ziomek, który z zajawki, ja mam taką interpretację jego osoby, która z zajawki z zamiłowania do kultury hip-hop przyjeżdżał na bitwy freestyle'owe. Czy takich solo kawałków ileś wypuścił, nie wiem, bo chyba żadnego nie słuchałem. Dwa czy trzy disy na Flinta wypuścił i to tyle. A tak poza tym to taki chyba normalny ziomek, co, co nie wiem, co pochodzi ze środowiska, ale zajmował się innymi rzeczami niż rap. No chyba Bośniak nie wydał żadnego kawałka poza ten. On miał... On mnie nie lubi, nie? <laughs> Bo ja też chyba za nim tak nie przepadałem muzycznie, bo tak prywatnie tego nie znam. On miał raczej fajne stilo, bardzo dobre flow i też był taki charakterny, o. I to tyle. Dziwi mnie bardziej, że Flint kariery nie zrobił, bo on do, pro, do, do tej, do wytwórni P Z, do Koki dołączył, coś tam wypuszczał, no nie wiem, nigdy to jakoś tak nie, nie zażarło. A on swego czasu przez bardzo długo robił rzeczy, które były świeże, bardzo świeże były. Ale nie wiem, może, za, za, nie wiem, może źle je robił, może, no nie wiem. A to, że potem przegrał beef z Filipkiem, to jakby to nic nie zmienia, nie? Bo Flint już i tak był wtedy zakopany muzycznie pod tym względem. Ja z Flintem miałem możliwość kiedyś okazję porozmawiać, bo on pracował chyba w K S W T V, coś takiego. I gdzieś na jakiejś gali go widziałem. Bo on wywiady chyba tam zakulisowo przeprowadzał w K S W, a ja go, ja go chyba na jakiejś freakowej gali z nim chwilę porozmawiałem. Flint coś sobie tam wypuszcza trójko, jeden, dwa tysiące wyświetleń.
Okej, dzisiaj studio wygląda tak.
Nie czuję dumy, kiedy mówię, że tworzyłem scenę. Wniosłem tu tylko antybraga i niepewność siebie. Oparłem całą masę racji na dyskryminacji. Fani głaskali, fanki były jak husky. Też myślałem, że przemoc cokolwiek wyjaśnia, bo kiedyś dostałem w buzię.
Freestyle'owcy ogólnie nie robią jakichś dużych karier z tego nowszego pokolenia, ale z tego starszego też nie robili. Większym chyba takim, takim niespełnionym talentem to jest Tetris. Duże P zresztą to samo. To chyba właśnie przez przypadek Solar i Białas z tego kurwa stworzyli wytwórnię. Quebo myślę, Quebo ja bym nie powiedział, że to jest freestyle'owiec, który poszedł w rap, tylko to jest raper, to jest uzdolniony raper, który freestylował. To, to ja bym, to nie jest tak, że wiesz, że chłop wygrał cztery razy bitwę, bitwę, wielką bitwę warszawską i potem postanowił, że płytę wyda. O S T R tym bardziej nie jest freestyle'owcem. O S T R to jest przejebany raper, który potrafił freestylować. To jest to samo co Quebo. Ja muzę Tetrisa uwielbiam.
Jakieś nawiązanie do lotu, do samolotu, była taka płyta. I on chyba stamtąd jego tata była, o lot dwa tysiące jedenaście. Tylko to, to chyba cała płyta się tak nazywa. Bardzo spoko. I, i kawałek Ile mogę też bardzo lubię, nie? Gdzieś słyszałem, on pracuje chyba teraz w jakiejś wytwórni i jest menadżerem artystów albo koncerty bukuje, coś takiego. Bo ktoś mi o tym mówił. Bo mnie to bardzo interesowało. A z Pichem też nie wiem, co się dzieje, ty. Tylko wiesz, też troszkę inaczej. Pichu nagrał pewnie kurwa z dwadzieścia płyt. Yy, I pewnie jakieś tam... Z... To już po pewnym czasie chyba im już się nie chce, nie? Nie wiem. Hmm?
Ile mogę dać tym typom, pamiętam ich z piaskownicy. Teraz jak mnie widzą, to chcą tylko hajs pożyczyć. Odbita piłka, pytam, gdzie podziała się ambicja. Patrzą na mnie, jakbym gadał do nich szyfrem jak enigma. Jestem stąd, ulice mlekiem i miodem nie płyną. Stąd wielu myśli nie może być lepiej płyną. Prąd porwał ich etanol i gniew. Ale dlaczego to ja mam oddzielać ziarno od plew?
Mogę im dać. Co z Komilem? Komil też się... On wtedy tą nutę taką wrzucił. Yy... A tu Żabsona zdisował. No to pamiętam. Tylko paradoksalnie to nie było Monopoly, to było na takim kurwa bicie. A on chyba teraz siedzi w tym. W, yy, w Portugalii?
Tak jest to! Heh. Podziały nie grają, ty wiesz, że to flow, czy nie buja, bo to baba baba bangla. Leci shot za shotem jak z karabinu stata tata standard. Wow, spóźniony, to czeka cię kolejka i dawaj stary lej nam! Głowa do góry i nawalamy do rana. Ciśniemy do rana. Pijemy do rana. Gramy do rana. Głowa do góry i nawalamy do rana. Ciśniemy do rana.
Fajny make-up tu ma.
Pijemy do rana. Gramy do rana. Każdy obcina mu najbliższą dupę. Strzelamy po szocie, je znamy na wylot. Zawsze sięgam po najwyższą półkę, jakbym na imprezę se chodził z drabiną. Chcę ją zawinąć, to podejdzie typ i zapyta: e, mordo, może ze mną nawinąłbyś? Uh-uh. Ni z tobą, ni z nikim, wolę mordo se na piłkarzyki i na piwo iść. Nikt tu nie myśli o pierścieniach. Do rana
Od dnia wypłynął pochod szesnasty, dał taką mocną sp- ten? Nie wiem, stary. O, dawaj beat z Filipkiem. No.
Raz, raz. Dobra, dawaj beat, kurwa. Dawaj beat.
No.
Daj, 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 daj ten, daj ten beat.
Klasyczek. No.
Daj, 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 daj.
Ja go przez Filipka poznałem ogólnie.
O, to znowu Komil i Filipek i nie damy dupy to nikomu ani za nic. Patrzysz na moją kniapę i wiesz, że znowu beat zajebali i zajebali hit to hit many. Patrz, jak zjadamy tu, hity jemy, czego chcemy, bitów pętli, czym płacimy, skillem baby, wierz mi, też se kładę te wokale na te bity zajebane, kiedy nie mam hajsu, wierz mi, kiedy nie mam hajsu, chcę być normalny, więc nie mam hajsu. Uuu, beatmaker znów dał chuj, nie myśli, że mu damy kwit, choć nie powiem, że nie ma lepszych, bo niektórzy podjebują podjebany beat, ta. I nie ma szans, że za te dwie pętle ty dostaniesz pęgę, ta. I nie ma nas, by zrobić ci przelew, no chociaż za prewkę. Eee, typie znów nie pytasz, jaki ma by być ten beat. Przecież mówiłem ci, dojebany bass i dojebany hat i kick, lead, git, yeah. Że co chcesz za niego kilkaset, eee, wiesz co, to nie chcę go, idź grać set. Odpalili F L Studio raz i zwą się producentem. Za to typie, co ty mi tu proponujesz, powinni cię zabierać na gilotynę i to puścić, cięcie. Dawaj beat, kurwa, dawaj, dawaj beat, kurwa. Dawaj beat, kurwa, dawaj, dawaj beat, kurwa.
Nie no, on dobrze nawija, no.
Dawaj beat, kurwa, dawaj, dawaj beat, kurwa.
Ja mam z nim...
No dawaj to być.
Ja mam z nim to jakiś kontakt z nim mam, bo on drużynę Komil and Friends y, w Ultralidze miał. Hmm?
No dawaj ten beat. Tory jebanie i wchodzi Filipek, jestem na stałe tu przerywnikiem. Człowiek pisanka w opinii męci, więc może można
Ale Filipek się kurwa w ogóle rozwinął, jeśli chodzi muzycznie, nie?
się tutaj poświęcić, uuu, typie, dla dobra rapu. Śmieszą mnie kurwa karierowicze, który brakuje się tutaj wakatów, bo Filip tu wchodzi i czujesz podziemie. Panczę ci mordą, palą synapsy, mam boskie poparcie, odkąd na bitwach dawałem rapsy. Tomasa Skilli, nie brak mi siły, robimy progres, aż się się patrzy. Nie po to sobie wypruwam żyły, by mnie ominął tu gotówki zastrzyk. Uuu, moje teksty znasz na pamięć nawet Joanna Dark mówi, kiedy tu wchodzę, to masz przejebane. To poryję beret i poryję czerep, bo Fifi na czele, ty olej karierę tu, bo drewno cię bije na mordę. Elijah Wood. Dawaj beat, kurwa, dawaj, dawaj.
No fajne, fajne. Dobra, no zobaczymy, jak się tu rozwinie. Teraz wszystkie oczy na Łódź skierowane zostały.
Zmienił bieg.